Dzień dobry, Gnimy Selerek, ja jestem Atunek, a dzisiaj witam was po długiej przerwie dwutygodniowej. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Protecte, yy, bo był zrestartowany i widzicie, mamy tutaj takie itemki. Ponieważ to chciałbym zrobić jako speedrunner, yy, więc wiem, że to jest połowa speedrunnera i to takie, ale poprzedni odcinek mi się nie nagrał, ponieważ mnie nie było słychać, więc teraz już powinno mnie słychać. Dlaczego mnie nie było ogólnie chyba dwa tygodnie więcej? Jakoś tak. Dlaczego mnie nie było? Mnie nie było dlatego, że się rozchorowałem. No i nie było odcinka, więc bardzo was przepraszam. Więc proszę, żeby, żebyście subskrybowali kanał nadal, bo no wiecie, no to jednak siła wyższa. Więc subskrybujcie kanał, proszę. Dobijcie dziesięć subów, to wtedy Protecte zakłada kanał i no może być na początek jedna łapka w górę i kolejny odcinek właśnie z tego serwera, gdzie będziemy się później rozwijać. A więc zaczynamy. Potem Protected do nas dołączy, bo na razie go... O, dołączył. Siema.
Siemano, siemano.
Tutaj mamy portal do Netheru, mamy takie itemki, miałem statek, wioskę, no więc ogólnie siema.
Siema.
Więc idziemy do Netheru ogólnie. Tutaj mamy spawn pointa. Więc idziemy do Netheru.
A.
Więc widzowie, zaczynamy speedrun. Znaczy, to nie będzie taki, że, że wiecie, że tak będzie na szybko i wszystko szybko, tylko po prostu takie przejście Minecrafta tak już trochę od razu.
Oh no.
O nie.
A, no i oczywiście włączyliśmy sobie Keep Inventory, żeby nie było.
E, tak, czyli... O, piglin. Masz złoto?
O, mam, tak, mam dwa złota.
Bo on mnie będzie bił.
A spoko, już mu daję. Bum.
Dobra. Bo ja nie mam tego. Ej, jakby perły od razu dał. O nie.
Dał mi tego.
Uważaj, żebyś nie zginął. Ale nie, po co go zabijasz? No dobra. Czekaj, bo ja nie mam.
Dostałem, słuchaj, dostałem jednego obsydianu i trzy nether.
Obsydiana.
Nie wiem, jak się to mówi. Jestem nubciu, a nie kurde jakiś. Ej, zobacz to!
Mm, poczekaj, co? Poczekaj, bo biorę sobie tutaj. Mm, to w sumie pulpit się chyba nie przyda. No co?
E,
Forte co?
nie, nie. Jak się cofniesz kawałek.
Poczekaj, bo na razie zbieram złoto. No już idę, idę, idę. Widzowie, subskrybujcie kanał. Channel.
Please like and subscribe, yes, yes.
No właśnie.
Zobacz, co jest nad nami.
A, glowstone.
A!
Co ci się... Gast! Nie! No i się ci spalił. Nie, tylko nie gaścik. A bo on tam jest! Nie krzycz tak.
Ale słuchaj, bo ja spadłem do kanionu, bo tam jest obok kanion. Czekaj, odłożę trochę rzeczy. Jak coś w tej skrzynce, to są moje rzeczy.
Jak on to zrobił? Dobra, zginąłem, widzowie, bo to już nie ma szans. No, zginąłem, widzowie. No i mamy keep inventory, czyli nam nie wypadają. Ten, no nie mam zbrojki, widzowie, więc nie mam jak jakby to zrobić. Więc wiecie, no. Widzimy protektę. Więc jeszcze raz proszę, subskrybujcie kanał nadal, bo no wiecie, no siła wyższa, no. Wiecie, to nie moja wina, że się rozchorowałem, więc subskrybujcie kanał, no. Dobijmy do tych dziesięciu subów. Będę bardzo na, naprawdę wdzięczny wam. Będę bardzo...
A z tego, co mi wiadomo, to ktoś odsubskrybował. Oj, nie fajnie.
Nie, no przecież...
Widzowie, no nie za fajnie, no wiecie, no.
Nie, no przestań.
Atunek tu się stara.
Widzowie są super.
No tak, nie mówię tego w złym znaczeniu, tylko no szkoda, że y, postanowiłeś, nie wiem nawet kto w sumie, bo nie, nie mam takich information, że odsubskrybowałeś Atunka. <laughs>
Widzowie, no subskrybujcie kanał, żeby się już Protekta nie popłakał, no. A widzowie. Zróbcie te dziesięć, zasubskrybujcie tak, żeby było dziesięć subów.
O, i wtedy ja będę miał kanał.
Naprawdę będę... Tak.
Atunek mi kanał A, stworzy!
Założę mu kanał i wtedy zobaczycie jego tajniki różne. Ja bym chciał.
O nie, ale w sumie faktycznie, jak ja założę kanał, to ty będziesz mógł wiedzieć moje wszystkie tajemnice.
Mamy to. Przecież widzowie będą wiedzieć, nie ja.
Yeah. Mam pytanie.
Ja będę robić...
A nie!
A poza tym jak będzie dziesięć subskrypcji, nawet wcześniej, nawet jak będzie dziewięć, to wtedy będę nagrywał reakcję. No, już miałem nagrać, ale niestety jest teraz osiem, więc zasubskrybujcie kanał.
E, słuchaj, czy mógłbyś mi dać jakiś kilof?
Eee... To chyba ten leczy drewniany, ale nie wiem.
O dobra, to ja sobie wezmę, jakby stworzę, nie? <gasps> Serio?
Widzowie, tutaj no, nie mam za dużo budulca. No, tak. Jeszcze to jest ten żwir ogólnie, więc... No, co mam powiedzieć?
Please like and subscribe.
No właśnie, widzowie, subskrybujcie, bo naprawdę no, siła wyższa.
Please like and subscribe. Please like and subscribe.
No wiecie, widzowie, siła wyższa, no to jednak nie moja wina, że się rozchorowałem, prawda, Protekta?
Bla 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 bla.
Nie subskrybujcie.
Prawda, prawda, święta prawda.
Po prostu wcześniej jeszcze nie miałem gardła do nagrywania, bo potem miałem jeszcze. Więc...
Dobra, mam już kilo. Bum, cyk, bum. Bum, cyk, bum, bum, cyk.
No więc widzowie. A to teraz oglądajcie też film ten do samego końca, bo dla mnie to jest bardzo ważne. I też subskrypcja też jest dla mnie ważna.
Słuchajcie, widzowie, taki deal.
W ogóle moje marzenie to jest...
Słuchajcie, jeśli wbijecie pod tym odcineczkiem yy, dziesięć łapek w górę, w co raczej wątpię.
Moje marzenie to jest w ogóle... No. Przestań. Nie wątpij w widzów.
Nie, no w, znaczy nie wątpię, ale chodzi mi o to, że ym, ciężko będzie na pewno.
Widzowie, piszcie w komentarzach protektę. Protektę wątpij w widzów. Kurczę. Moje marzenie to jest tysiąc subów, naprawdę.
No więc widzowie, no pod pierwszym odcinkiem Atunka, z tego co mi wiadomo, jest około osiemdziesięciu, osiemdziesięciu wyświetleń, że osiemdziesiąt osób włączyło chociaż na chwilę ten film. Więc no naprawdę to jest dużo, więc no widzowie, liczę na was.
Ej, widzowie, widzicie to?
I słuchajcie, i, bo nie dokończyłem. Będzie to taki deal. Wy zostawicie łapeczkę, a Atunek rzuci się w przepaść. W sensie w Minecraft.
No dobra. Może być. Więc moje marzenie to jest tysiąc subów, naprawdę. <laughs> Chciałem się tym podbudować. Drewnem to... Czemu się tutaj nie... Naprawdę się nie zostawiać na piasku dusz tych.
Ej, a czemu ciebie nie ma na serwerze?
Jestem. Jestem.
To dlaczego ja się mogłem przespać?
No przecież ty możesz się przespać. Ale nie możesz przesypiać nocy.
Ale przespałem, normalnie jest dzień.
A, bo jak jestem w netherze, to wiesz, to nie działa.
A, dobra, faktyko.
A gdzie twój głosik? Nie no, widzowie, nie gadajcie, że na tym się nie da. Piszcie widzowie w komentarzach, jak wiecie. Nie będę tutaj się speedrunował, tak szybko budował, bo nie chcę zginąć. Więc może jakby kiedyś było tysiąc subskrypcji, widzowie, kurczę, jakbym był zadowolony. Naprawdę, to jest moje marzenie, więc jeżeli chcesz się spełnić, to zostaw subika tam na dole. Nie, nie dam rady na to skoczyć, na pewno. Dobra, trochę drewnem się podbuduję. Wiem, że to jest, wiem, że to jest ryzykowne, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Więc zostaw tego subika i łapeczkę. Lapeczkę. Dobra, idziemy dalej, szukać twierdzy. Tutaj był pigman, czy piglin? Nie wiem, piglin? Chyba piglin. To nie? To są pigliny, czy...
Nie no, serio!
To są pigliny. Piszcie w komentarzach, widzowie, jak wiecie. Nie, bo ja mi się zawsze myli, czy to jest pigman, czy piglin, to mi się zawsze myli. I po prostu...
Z tego co wiem, zombie pigman to są...
Czemu on się boi? Czemu on się mnie boi? No widzowie, patrzymy dalej, szukamy twierdzy chyba. Aj, widzowie, widzowie. Albo to nie będzie speedrun, po prostu pójdziemy sobie zbudować domek. Nie, widzowie, ja miałem zamiar sobie, sobie pospeedrunować. Ale myślałem, że po prostu ten odcinek się nagrał. No i... I wiecie.
Znaczy nagrać to się nagrał, tylko że dźwięku nie ma.
Ty. Twierdza? Twierdza, twierdza, widzowie, twierdza. Jest twierdza. Dobrze. O nie, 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 to jest ten mały.
Czekaj chwilę.
Dobra. Widzowie, zbieramy. I idziemy do twierdzy. Ej, czemu się tepasz?
Wiesz co, no tepnę... O, sorry, sorry.
Ała.
Tepnąłem się, żebyś jak...
Moje biodro!
Ała! Moje biodro!
Tam jest twierdza. Widziałeś?
Jeszcze nie.
Też się zlagowałem. Wiem, że dzisiaj mówię dużo o subach, ale jakoś tak... No to jest twierdza, tylko kurczę mi nie starczy bloków, muszę je wykopać jeszcze. Żeby mi się siekiera nie zniszczyła, widzowie.
Ej, widzowie, słuchajcie, napiszcie, bo ja nie wiem. Ej, czy te z netherowych brodawek można jakby zrobić brodawki zwykłe? Napiszcie, bo ja nie mam pojęcia.
Jakich netherowych brodawek? Nie ma netherowych, znaczy... Przecież... Nie, bo ja teraz nie rozumiem, o co ci chodzi, bo tak dziwnie powiedziałeś to.
Mi chodzi, wiesz co, o to, że tutaj y, jak... Y, no, no, no.
A, blok brodawek. A, no to widzowie piszcie, bo ja też nie wiem, a jestem ciekawy.
Jeżeli wiecie, to się pochwalcie. Znaczy nie mówię dlatego w takim w kontekście złym, ale ten no. O nie, widerowy szkielet. Ja się ich zawsze boję.
E, poczekaj, bo ja nie mogę znaleźć jak... O nie!
Zabiłem. Jakby tylko miał tą potkę, kurczę. Jest twierdza, ja na pewno zginę. No ale kurczę, spawn pointa to się nie da tutaj łóżkami ustawić. Naprawdę? I teraz...
Tak, bo by zaatakowały mnie dwa.
A, no to chyba, że tak. Naprawdę to jest... Nie, dobra, już się bałem, że tu się skończyła. Tu jest co? A, to jest takie. Tu już nic nie ma.
Elo.
To jest... Jak się przestraszyłem, myślałem, że to Blaze.
Blaze the blaze the łama łama je. Łama łama je. Ekie portał ci rabi sabi he.
Przestań, bo ty jeszcze śpiewasz takie dziwne słowa. Widerowy szkielet, nie.
Blaze the blaze the łama łama je.
Dwa! Przepraszam, widzowie.
Łama łama je. Ej, jak się bije?
Co? Trzy? Ile ich? O nie.
Ej, bo ja jakby nie umiem klepać się.
Zginę.
No serio?
Tepnij się szybko! Pół serca.
Dobra, tepnąłem się, zdążyłem.
Czekaj, nie tepnij, nie tepaj na razie. A, bo mam mieczek, poczekaj, bo muszę... A, bo muszę sobie kopać.
zero na jeden.
Dobra, najpierw sobie zrobimy, widzowie, kilofik, żeby sobie wykopać na siekierkę. Potrzebujemy jeszcze jeden. Dobra, super. Yy, nie, to... Dobra, tepnij mnie, już możesz mnie tepnąć. Bo widzowie, no nie ma sensu, żeby... Ej, czemu?
A, nie, nie, jak coś to tam, tam jest Blaze.
Ała! Ała. Tam jest Blaze? Gdzie? Gdzie jest Blaze? Nie wiem, gdzie jest Blaze. Widzowie, nie wiem, gdzie jest Blaze. Tutaj co jest? O, tu może być chyba spawn. Co masz?
Jej!
Masz pałkę?
No.
O, mam spawner.
Halo, skacz, o. Nie dał. Ała! Teraz zginę. Czyli to ty tutaj się zajmij. A ja poszukam może jakiejś skrzynki. A nie.
Ta, żebyś diamenty znalazł, tak?
No.
Ja też chcę.
Nie no, widzowie, ja nie będę taki.
Ja chcę dirta.
To dirta to tu nie znajdziesz.
A znajdę.
Zobaczcie, jak on się kręci. Blaze the Blaze, Darnuma. Nie no, nie będę się ośmieszał.
A!
Nie, one lecą na górę. No proszę, szybko.
Tam jest gdzieś. O, tu jest.
Mam. Mam drugą.
Tu, czekaj.
On jest za kratami. Nie ma chyba pałki.
No.
No i pałka. Wielki magma cube. Ty rozumiesz? Ła. One biją. Nie, bo mały szlam chyba nie bije. Dobra, to sobie to wezmę. Chętnie. Widzowie, chętnie sobie to wezmę.
Mam.
Co? Ile?
Dwie, dwie albo trzy.
Nie wiem, czy to mi się...
Zaraz zobaczymy.
Słyszę blazy. Wy, wy też to słyszycie, widzowie?
Zginę.
O, brodawki.
Ba!
Dobra, spoko. Yy...
Dobra, a nie, w sumie mam ekwipunek.
Wezmę sobie za... A dobra, ty wziąć, weź, bo ja nie mam miejsca.
Emeralda.
I tu jest takie coś tu niefajne.
Ej, to dzisiaj w sumie bez smoka to nie pokonamy już pewnie, nie?
Nie, na pewno nie. Na jakimś oddzielnym odcinku będzie trzeba. O, skrzynka. Jaksy. Brodawki. Nie, no żarty, widzowie. Przecież to są jakieś żarty. Że takie mi dają rzeczy. To mają być diaksy.
Masz diaksy?
Nie. Brodawki były sk- w skrzynce.
A ja mam cztery żelaza. Nie, sorry, pięć żelaza i zapalary.
Hmm, zapalary to ja też mam.
Ale w skrzynce były.
O, Blaze. Blaze. Kto mi bije?
Ała!
Nie ma.
Tu jest! Jest!
Dobra, dobra. Ile masz? Ile masz?
Trzymam.
Dobra, ja mam dwa.
No co?
Naprawdę. To tam był szkielet?
Właśnie ja nie mam pojęcia.
No ktoś mnie bił, ale nie wiem kto.
No tu jest skrzynia.
Już chyba byłem tam.
A, ta, jakiś czerwony klocek.
To było to. To jest przejście. O, skrzynka. Diamentowa zbroja dla konia. Obsydian. Szczerze, obsydian jest przydatny. Wezmę to. Idzie właśnie na enchant. O, druga skrzynia. Widzowie. Złoto, siodło i kolejna zapara, zapalara. O nie, to zostawię sobie. Za co by tu... Dobra, parę łóżek odłożę. Siodło wezmę za patyki. Kolejna skrzynka, widzowie. Diaksy może.
Diaksy!
No ale masz szczęście. Kurczę, widzowie, on to ma szczęście.
Ale tylko jeden. No słuchaj, miałem trzy, trzy albo cztery skrzy-, trzy skrzynki pod rząd.
To i tak jest dużo. Nie miałem trzy. Widzowie, mieliśmy trzy pod rząd.
Ale mam tylko jednego niestety.
Ja bym się cieszył nawet z jednego. Tam coś jest, nie ma. No widzowie, no. To jesteśmy w Netherze, byliśmy w Netherze, więc chyba będę kończył ten już odcinek. No bo jesteśmy w Netherze, byliśmy w Netherze, jesteśmy nawet w fortecy. I jakbyś mógł sobie protekty, to zapisz kordy.
Tak, tak, dobrze. Znaczy my myślę, że teraz to farmimy poza, nie?
Tak, tak, na pewno. Dobra, no to widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Przepraszam was, że mnie tak długo nie było. Subskrybujcie kanał. Już wiecie, jakie jest moje marzenie, więc naprawdę chciałbym kiedyś. Nawet kiedyś. Dziękuję, trzymajcie się. Teraz jest wieczór, więc miłego wieczoru. No i miłej nocy, papa. Pa.